Jeżeli chcesz mieć pod przyciskiem bocznym asystenta Google lub Gemini czy tam Gemini zamiast Bixby w Samsungu Galaxy A56 5G, to najpierw musimy wejść do sklepu Galaxy i musimy pobrać aplikację, która nazywa się Good Lock. Chodzi dokładnie o tę aplikację, więc instalujemy ją i dzięki tej aplikacji będziemy mogli sobie ustawić innego asystenta zamiast Bixby. Wybieramy otwórz. Pokażę Wam, jak dokładnie to zrobić. Naciskamy Agree and Continue, tutaj na dole ten przycisk. Niestety aplikacja, jak i te wtyczki, które tutaj mamy, będą po angielsku. Dlatego musimy na tej liście z aplikacjami bądź wtyczkami znaleźć Register i po prawej stronie naciskamy tę oto strzałkę, aby pobrać tę wtyczkę. Następnie przewijamy na górę, ponieważ na górze pojawi nam się ona, kiedy już się nam zainstaluje, i naciskamy na nią, aby ją otworzyć. Następnie będziemy musieli przyznać uprawnienia, więc naciskamy kontynuuj, następnie zezwalamy i w tym miejscu wybieramy Side Key Press and Hold Action, czyli naciskanie i przytrzymywanie przycisku bocznego. Włączamy tę funkcję i należy tutaj wybrać Access Your Google Voice Assistant, czyli dostęp do asystenta głosowego od Google. I teraz jeżeli naciśniemy i przytrzymamy właśnie przycisk boczny, to pojawi nam się asystent Google bądź Gemini czy tam Gemini, zależy od tego, z czego korzystamy. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.